Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem znowu poczytamy sobie bardzo ciekawe komentarze od hejterów. Tak, ostatnio wrzuciłem zdjęcia w makijażu, czy też filmy na kilka grup właśnie na portalu społecznościowym i odzew był bardzo duży. Zacznijmy sobie, bo komentarze są zacne. Ok, pierwszy to dotyczył zdjęcia w makijażu. No i pani skomentowała: tragedia, totalne bezguście i fuszerka, może dobre dla klauna w cyrku. Nie wiem, z tego co mi się wydaje, klaun ma robioną charakteryzację typowo właśnie pod daną scenę, więc myślę, że ten makijaż, a wrzucę Wam go, zobaczycie sobie tu czy w tym rogu, zobaczycie, czy akurat ten makijaż był dla klauna, raczej nie podyskutowałbym. Twarz nie była biała, ust i oczu nie pomalowałem jakoś dziwnie, więc sami ocencie. No a pani chyba się troszkę pomyliła. Okej, kolejny komentarz. O, tu jest trochę do czytania. Makijaż jest dla kobiet, nie dla mężczyzn. Jeśli kochasz malować, to zawsze możesz malować innych. Jest dużo kobiet chętnych, aby ktoś je pomalował. No chyba że ciebie jara wstawianie zdjęć pomalowanego siebie. Jak dla mnie masakra, tolerancja ma swoje granice. Zacznijmy od tego, że makijaż zapoczątkowali mężczyźni. Ja na ten temat się nie będę wypowiadał, ale za to genialny film właśnie grała Karolina Ziętek u siebie na kanale Klasyka, więc podlinkuję Wam ten film. Mam nadzieję, że czegoś się dowiecie właśnie. I tak jak ona wspominała, że to właśnie kobiety zapożyczyły ten makijaż od mężczyzn, więc no, co ja poradzę. A po drugie, tak jara mnie wstawianie takich zdjęć, bo widzę dzięki temu swój postęp makijażowy. Ten skill oczywiście, który idzie w górę. Ja jestem z tego mega dumny. Nie interesuje mnie zdanie kogoś, kto nie ma na ten temat pojęcia, no tak krótko mówiąc. No a tolerancja ma swoje granice. Najwidoczniej nie jesteś osobą tolerancyjną. Jeśli czegoś takiego nie tolerujesz, nie akceptujesz, trudno, trudno, co ja poradzę. Okej, kolejny komentarz, też bardzo ciekawy. Skoro facet to facet, to niech wygląda jak facet, a nie robi z siebie pośmiewisko. No to powiedz mi, kochana, tak, bo to też napisała dziewczyna, jak według ciebie ma wyglądać facet? Czy on ma śmierdzieć, upocony, brudny, zarośnięty, czy ma wyglądać jak świnia, czy po prostu ma wyglądać jak przystojny, zadbany, pachnący mężczyzna, a nie jakiś po prostu... No. Daj mi znać, daj mi znać, wy też dajcie znać, co wy o tym komentarzu sądzicie, bo myślę, że on był po prostu taki beznadziejny i po prostu nietrafiony. Następny komentarz. Dość plastiku na świecie. No i ja też jestem tego samego zdania, że właśnie plastik powinniśmy ograniczyć i to naprawdę mega mocno. Na przykład kupując nie wodę w plastikowych butelkach, tylko na przykład kupując sobie Dzbanek filtrujący wodę i dzięki temu możemy naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo zyskać. No, segregujmy też śmieci, bo to też jest bardzo ważne. No i z tym plastikiem jak najbardziej się zgodzę. Trafiłeś, trafiłaś w dziesiątkę. Okej. Kolejny. Nie rób z siebie głupka. I oczywiście nie rób, pani napisała przez U otwarte. No, ja nie robię z siebie głupka, nie wiem, co jest w tym dziwnego właśnie, że robię makijaże, wrzucam na grupę stricte makijażową te zdjęcia. A ty, kochana, zainwestuj w słownik. O. Okej, kolejny komentarz. Ostatni wybrałem. Mówię, najlepsze na koniec. Może weź, idź do seksuologa, by ci jaja znalazł, bo póki co wyglądasz i zachowujesz się jak... a nie jak chłop. Mnie jako ojcu byłoby wstyd, że spłodziłem takie coś nieokreślone społecznie. No i mój drogi, tu akurat cię zaskoczę. Określić społecznie się mnie da jako homo sapiens, czyli jako człowieka. Tak, oczywiście. A propos seksuologa, to dajcie mi znać, czy ja mam iść do seksologa, pójdę, okej, nie ma sprawy, powiem, dzień dobry, może mi pan znaleźć jaja? A on na to powie, ale w jakim rozmiarze? No to ja powiem, o, poproszę M-kę, no i co, znajdzie mi jaja, będę miał dwa, co ja z nimi sobie zrobię? Co ja sobie z nimi zrobię? Nie mam zielonego pojęcia. No to takie, no trochę śmieszne, no, że pójdę po jaja, a seksuolog się tym nie zajmuje. On się zajmuje tak naprawdę całkiem inną strefą. On ma te dziedziny swoje ukończone. I seksuolog to no właśnie. Radzę najpierw poczytać, czym zajmuje się właśnie dana osoba, a później dopiero napisać, jeśli chcemy coś komuś powiedzieć. No. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że dacie mi znać w komentarzu, co wy sądzicie o tych komentarzach, tak, o tych wypowiedziach tych ludzi. Myślę, że one są po prostu nie na miejscu. Czasami warto ugryźć się w język i na przykład nic nie napisać, a nie obrazić kogoś, bo drugą osobę może to niestety bardzo zaboleć. Ja, tak jak wcześniej mówiłem, ja się tym nie przejmuję. Piszcie sobie, rób ta co chce ta. Ja czytam tylko te pozytywne komentarze i dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają, bo jest was naprawdę bardzo dużo. I uwierzcie mi, ja się dla was będę rozwijać, będę nagrywać jak najlepsze filmy. Mam nadzieję, że to docenicie. I co, jeśli film wam się spodobał, może nie ten, ale inne, to pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji kanału. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!